Oczywiście konsultowałem z producentem, także <clears throat> jest to klej firmy Cosworth, ale konsultowałem to z nimi. Nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby zastosować to w środku. Opa. Coraz lepiej. Teraz tutaj będzie mało. Tu jakby ktoś nie wiedział, to tą żółtą tasiemkę się zrywa i jest tu taki klej. Można folię przykleić, prawda? Później tylko zrywacie to. Pyk. I jest czyste okno. Już pokazywałem przy elewacji, jak to działa. A te listy przyokienne są po to, żeby tu jest taka gumeczka, uszczelka, żeby to nie pękało, tak, od okna. Rama okienna jakoś tam pracuje. Wiadomo, to przeciąg, trzaśnie, to coś. Dobra, jeszcze raz przeciągnę. I tak tu będziemy jeszcze szlichtę dawać. Także będzie bajeczka. Jeszcze raz. Nie no, zarzadki mam to. O. Jest ok, jest alright. Nie będę kleił. Na razie tu folii. Od razu wezmę po naciągnięciu. Mam szmatkę, przetrę, gdzieś się chlapło i tyle. O, przeciąg.
Odginam tą siatkę, bo pamiętajcie, zawsze klej najpierw, później dopiero siatka, czy to kątownik, czy, <clears throat> czy siatkę już kładziecie. Najpierw siatka, później. Nie no, idę przerobię to, bo mnie to drażni. To mamy obrobione, puszeczki pomontowane, przewody pochowane, także tu mamy już przyszykowane. Jutro bierzemy się za ściany. Jutro Wam pokażę, na co zwrócić uwagę, jak to zrobić, żeby nie było żadnych górek, dołków, czy też żeby nie było znać łączeń siatki. Oczywiście, jeżeli ktoś zdecyduje się na takie rozwiązanie, chociaż nie tylko, bo jeżeli ktoś będzie samemu elewację robił, zasada jest ta sama, tak? Także myślę, że jutro mi się tutaj zejdzie z dwie godziny. W międzyczasie Łukasz będzie szykował następny pokój, także będzie to szło taśmowo, że tak powiem.